Mateusz Kaniowski, Kubańczyk, siemano.
Elo.
Jedyny wywiad z Kubańczykiem, bo jest, co się właśnie dzieje? Jesteś zapracowany, zmęczony.
Zrobiłem dwa wcześniej, a i teraz z tobą robię, bo nie ma węgli w diecie, już taki jestem, wiesz, osłabiony, zbijamy tą wagę i jest ciężko, no.
Rozumiem. Ciężka walka z Alberto, bo on jest wielkim chłopem, bardzo wysoki. Jestem ciekaw, jak sobie poradzisz po takiej przerwie.
Na pewno powiedziałem, że...
O, pies Dubiela cię dobrze zna.
No, coś wyczuł. <laughs> Nie no, świruję, czyściutki jak łza. A wracając do tego, no na pewno wielki chłop, wiesz co, będzie to dla mnie wyzwanie, natomiast no też znam swoje umiejętności. Też bym nie wychodził do tej walki, gdybym się bał tej walki, wiesz, mówią, że głupi się nie boją, czuję respekt, natomiast no wiesz, przygotowywałem się bardzo ciężko, fajnie, że ten okres się wydłużył, bo inna gala odpadła, miałem jeszcze miesiąc na przygotowania, że jestem bardzo mocno przygotowany. Nic cięższego niż sparingi z Tyburskimi w piąstkówkach, czy z Jackiem, czy z innymi chłopakami na pewno mnie nie czeka w tej klatce.
Jak ci idzie właśnie w porównaniu do Tyburski?
No, myślę, że Paweł też potwierdzi, że równo dajemy radę. Ja go trafiam, on nie trafia. Mamy różne swoje mankamenty, oczywiście jak każdy zawodnik, już się trochę znamy, wiesz, jak na sali razem trenujemy, więc też jest tam łatwiej walczyć i on wie, co ja, gdzie mnie czytać, ja wiem, jak go czytać. Natomiast nie widzę tu żadnej jakiejś przepaści.
Dobra, natomiast logiczne by powinno być to, że on bardzo mocno kopie, ty też jeden z low kicków. Jak to wygląda, kiedy te dwie siły się spotykają?
No tak, że podbite oczy, ostatnio sprawdzałem, czy mi nie pękł nos, Pablo sprawdzał, czy mu szczęka się nie przestawiła. No mocno sparujemy, no nie powinniśmy tak sparować, trochę potem zwolniliśmy, natomiast sparowaliśmy w piąstkówkach, znaczy w bułkach, nie w tych piąstkówkach. Sparowaliśmy nieraz i wiesz, i jakby, no bolało nieraz, ale myślę, że i mnie, i Pawła.
Ale low kicki, chodzi mi konkretnie o to.
Aha, chodzi ci tylko o... Kurde, wiesz co, oszczędzamy się, jeżeli chodzi o te kopnięcia, no bo wiadomo, że tutaj, wiesz, kolano, trafienie jakaś gdzieś może uszkodzić na dłuższy czas, więc oszczędzaliśmy się, zresztą robimy w ochraniaczach. No co, no czasami jak piszczel się zderzy, no to wiesz, jakie to uczucie, no bardzo nieprzyjemne, guzy na piszczelu już mam ogromne, ale po prostu już się zagoiły i zostały twarde miejsca, więc jestem jeszcze twardszy.
A Piotr jest na tym samym poziomie, czy jednak jest troszeczkę niżej niż Paweł?
Myślę, że Piotrek nie odstaje, zupełnie inny styl ma, natomiast świetnie teraz pokazywał się na treningach, myślę, że nie odstaje.
Okej. Ja wiedziałem, że twój konflikt z Alberto wybuchnie, ja ci to mówiłem jeszcze przed poprzednią galą, gdzie mieliście walczyć, że ja już znam Kubę na tyle, że wiedziałem, że tylko jedno złe słowo powie Alberto <clears throat> i już się rozpocznie cała awantura.
Ale nie uważasz, Mati, że była awantura, znaczy awantura, dyskusja, ale kulturalna chyba.
Znaczy ja mówię o tych na Instastory, bo tutaj tego nie widziałem, bo przeprowadzałem wywiady.
Ale mówię o face to face, znaczy face to face, ten program.
No tak, ale zaczęło się od Instastory.
On sobie zażartował, ale ty już tam jedno słowo wychwyciłeś, które ci się nie spodobało. Słusznie pewnie też, Ale od razu już wleciałeś z grubej rury w niego i już ja od razu wiedziałem, że to prędzej czy później będzie eskalacja i jest cały czas.
No tak. I śmiałeś się pewnie sam.
No wyłem z tego, mówię, ten jak się odpalił, od razu pseudo-gangster, gdzie ty na kantory napada.
Były takie, wiesz, takie były, to też było powiedziane na serio, ale w głowie z prześmiewczym.
Ja cię znam za dobrze, <laughs> żeby ci w to uwierzyć.
Aha, no nie, no akurat tutaj tak było, wiesz, no to mało mnie znasz.
Dlatego, że on odpuścił. Gdyby nie odpuścił, to byś leciał dalej.
Nie, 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 tu że mylisz się. Nie, to nasz taki konflikt jest też, no wiesz, my potrafimy porozmawiać poza kamerami i też jakby wiedzieliśmy, na co możemy sobie pozwolić, a na co nie. Więc jakby ja trochę odpaliłem, Albert też trochę odpalił, natomiast nie było, nie, myślę, że nie przesadziliśmy.
Ja myślę, że po tym pseudogangsterowaniu i napadach na kantory wy wtedy dopiero pogadaliście i było dobra, jednak zbastujmy, ale ty już byłeś gotowy tam iść na wymianę.
Nie, niekoniecznie, niekoniecznie, niekoniecznie.
No
No widzisz, no to możesz przypuszczać, że nie sugeruj widzowi, bo nie, Mati, nie, mówię ci szczerze, jak było, że...
nie no, nie sugeruję, żartuję też.
No, ale wiesz, po prostu mówię ci szczerze, jak było, że tam trochę odpaliliśmy, ale jakby wiedzieliśmy, gdzie jest granica, nie?
Uważasz, że jestem plagiat w dwutakcie, czy nie?
Słuchaj, no, to trzeba
Zaskoczyłeś mnie bardzo, jak to włączyłem, mówię, o ty!
o tym trzeba by było rozprawkę napisać, natomiast wiesz, o co mi chodziło? Chodziło tylko o to, że Albert powiedział, wprowadzili nowe style. Ja powiedziałem, że to słyszałem w UK Drillu już 2 lata temu. Ten klip jest podobny, tematyka jest taka sama, tempo numeru jest takie same. Ja wiem, że samplowanie jest taka strona jak Splice, gdzie są dostępne sample i w ogóle. I Alberto też dzisiaj mi zarzucił, że ja splagiatowałem, znaczy samplowałem tam laleczkę, tylko że różnica jest taka, że kawałek, na którym powiedzmy wzorował się Alberto, no mówi, że się nie wzorował, ma kilka milionów wyświetleń, ten kawałek, który oni wynaleźli gdzieś w necie na tym samplu, na którym jest laleczka, ma 70 tysięcy wyświetleń, więc naprawdę trudno było go gdziekolwiek zobaczyć, a kawałek Local Scammer, na którym myślę, że wzorowali się, ale nie chcę oczywiście oskarżać, no bo Albert mówi, że tak nie było, więc ja nie mogę, wiesz, na niego najeżdżać. Ale myślę, że się wzorowali trochę, no to po prostu chodzi o to, że to jest takie samo, wiesz, tematyka, klip, drill i w ogóle. Natomiast tutaj w kawałku, który on pokazał, nie dość, że ja robiłem już laleczkę bardzo dawno temu, tylko ona wyszła dopiero teraz, bo ludzie na nią czekali, o ba, jest sample inaczej w ogóle przyspieszony i druga kwestia jest zupełnie inna perkusja, to jest zupełnie inny styl numeru, nie? To nie jest taki sam styl numeru, tam jest drill, ten sam styl, taki sam klip, ta sama tematyka, bardzo podobna perkusja, więc no to o to chodzi tylko.
Patrząc na walkę Pawła z Alberto, jesteś w stanie powiedzieć, że tobie pójdzie z nim łatwiej, czy może jednak będzie z nim ciężej?
Każda walka rządzi się swoimi prawami, jakby tutaj ciężko porównywać walkę do walki, wiesz, niektórzy nie mają dnia, nie są dyspozycyjni, nie wiem, tak jak były na przykład takie sytuacje, że gdzieś tam chłopaki mieli problem dzień przed walką, pamiętam Paweł Tyburski się wymiotował, coś tam mieli jakieś tam jazdy, na przykład był mniej dyspozycyjny, więc zobaczymy, no mam nadzieję, że Alberto wyjdzie zdrowy cały do walki, ja tak samo, na pewno będzie to dla mnie ciężkie wyzwanie, natomiast no tak jak ci mówię, znam swoje umiejętności i myślę, że Alberto dzisiaj pokazał, że lekceważy mnie troszkę.
I zdaje mi się, że to bardzo źle.
Wracasz jako mistrz do fejmu.
No jako były mistrz.
Tak, ale który nigdy nie stracił pasa.
No tak, niestety miałem trochę przygód, potem muza, wiesz, rozwijamy kilka rzeczy naraz. Ja myślę, że te friki to po prostu taki fajny dodatek. Natomiast, no, wiesz, no, ja wchodzę do walki i chcę udowodnić to, co potrafię, więc nie mam na sobie jakiejś presji, w ogóle tego tak nie odbieram.
Okej, co potrafi Alberto?
No nie wiem, zobaczymy, no bo w walce z Pawłem Tyburskim, no okej, ty komentowałeś tą walkę i słuchałem też twojego komentarza i jakby wiedziałeś, że on się zaraz wypompuje, kopał cały czas na górę, bez sensu zupełnie. Uważam, że te kopnięcia były, no, te front kicki dużo tlenu zabierają. Myślę, że przestraszył się Alberto Pawła w tej walce i cały czas na cofce, tylko że te buły, które walił, te cepy tam, one były bardzo widoczne. Zdaje mi się, że Paweł źle rozegrał tą walkę, bo bardzo się podpalił, zresztą rozmawialiśmy o tym na treningach i on mógł wygrać tą walkę w pierwszej rundzie bez żadnego problemu. Go biegał, chciał urwać głowę Alberto, zresztą on padł chyba dwa razy po swoim ciosie, tyle siły w nie wkładał. Uważam, że trzeba to zupełnie inaczej rozegrać. No, Pablo Tybori to jest chłop, którego podpalić nie jest ciężko w walce, natomiast ja na pewno będę myślał troszkę inaczej i myślę, że zupełnie inaczej ta walka będzie rozgrywana.
No myślę, że Pablo chciał pokazać bombę na banie i zgasić światło, po prostu dlatego tak walczył.
Widziałeś, że szedł tylko po nokaut Paweł od pierwszej sekundy.
A Alberto orbitował, żeby się właśnie nie dać znokautować, przez co wygrał rundę, ale no nie miał siły w drugiej.
No tak, no i myślę, że takie właśnie cały czas uciekanie, orbitowanie, gdzieś i jeszcze wrzucanie tych high kicków, które zabierają dużo energii, to jest głupi pomysł na walkę. Więc zobaczymy, no jak teraz zawalczy. No ja się będę dostosowywał do walki.
No dobra, kto kopie mocniej, ty czy Pablo?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Kopiecie się, to widzisz.
To musielibyśmy jakiś licznik mocy kopnięcia sprawdzić, bo uważam, że na...
No dobra, jak sądzisz?
Nie wiem, myślę, że na bardzo podobnym poziomie. No,
Kto bije mocniej pięściami?
myślę, że też bardzo podobnie.
Dobra, czyli skoro powiedziałeś, że Pablo mógłby wygrać tę walkę w pierwszej rundzie, gdyby mądrzej tego podszedł, a bijesz tak samo mocno jak on i kopiesz tak samo mocno jak on, to powinieneś wygrać w pierwszej rundzie.
Powinienem, ale w ogóle się na to nie nastawiam. Chciałbym rozegrać tą walkę mądrze, bardzo mi zależy na wygranej, więc jeżeli byśmy wzięli jakiś zakład, że trzeba to zrobić w pierwszej rundzie, to pewnie bym do tego dążył. Tak jak tam Ferrari chyba miał, tak? Taki zakład z Łaszczykiem, że oni się... Tak? To czy z kimś innym?
Z Filipkiem.
A, z Filipkiem, przepraszam, że on tam, tak, z Filipkiem, że znokautuje go w pierwszej rundzie chyba, nie? No to wtedy bym na pewno po to szedł, natomiast mamy 3 rundy po 3 minuty i będę wykorzystywał każdą rundę.
Dobrze, Kuba, dziękuję.
Dzięki, Maciej.
Leć.
Pa, hej.